Stanowisku komentatorskim jest
Włodzimierz Szaranowicz i mam nadzieję, że będą to niezapomniane 2 godziny widowiska.
Od gwizdka arbitra rozpoczyna się dzisiejszy mecz. Radowicz. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Podanie. Celnie do partnera. I będą rozpoczynali z rzutu rożnego. Zagrał piłkę głową. Słabo uderzył głową.
Trzeba było wykorzystać dokładne dogranie. Było bardzo groźnie po tym rzucie rożnym. Widać, że to jest przygotowane.
Traore. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Nie wyszło im to dogranie. Obrona w posiadaniu piłki. Pięknie podał. Czy to wykorzysta? Jest okazja. Ach, słupek! Troszkę nerwowo, ale zażegnał niebezpieczeństwo.
Uderza! Dobrze wyszedł, spokojnie złapał piłkę.
Ale łapie ją z taką łatwością, że wstyd dla strzelającego.
Strata i przy piłce rywale. Ładne podanie. Dobra główka! Milimetry ponad bramką.
Gdyby mu się udało uderzyć nieco niżej.
Traore. No, łatwo stracili szansę na zagrożenie bramki. Janusz Gol. Robi się niebezpiecznie. Ależ podanie. No, sędzia się nie zawahał. Pokazuje na 11 metr od bramki. Rzut karny. Karny! No, szansa na zmianę remisowego rezultatu.
Ale z drugiej strony, Darek, nawet najwięksi piłkarze w historii, znakomicie wykorzystana jedenastka.
Nie pomylił się i piłka w siatce. Świetna współpraca. Udanie przerwana akcja. Oddaje piłkę koledze. No, z tego miejsca można strzelać. Radović. Czy strzela? Piękna interwencja. No i mają rzut rożny. Świetne podanie, czy to wykorzystają? Ależ ładne, techniczne zagranie. Ach, kapitalne podanie. Dobra gra obronna. Traore. Dobra piłka teraz do kolegi. Blisko już do bramki. Wykazał się bramkarz refleksem, jednak nie złapał piłki.
Czy utrzyma się przy piłce? W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Uderzenie głową. Szkoda, daleko od bramki.
Powinien był trafić z tego miejsca.
Po pierwszych 45 minutach mamy wynik 1-0.
Pierwsza połowa za nami. Chyba istotny moment to rzut karny, problematyczny. Jak go osądzasz?
Dyskusyjny, absolutnie masz rację. Myślę, że długo będą o tym mówili po zakończeniu tego spotkania. No ale jeszcze przed nami drugie 45 minut. A wyraźnie piłkę wybija obrońca w panice. Sędzia uznał, że piłka została zagrana ręką i przerwał grę. Musi uważać, ma już na koncie żółtą kartkę. Powiem szczerze, to było zupełnie niepotrzebne wejście.
Właściwie można powiedzieć więcej, to było głupie zagranie. Przecież mogło się skończyć na czerwonej kartce.
Precyzyjne podanie. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Bardzo udanie zablokował ten strzał. I będziemy mieli rzut rożny. Druga połowa, coraz mniej czasu do końca, zespół przegrywa. Trener dokonuje słusznej zmiany. Szansa! Ten gest mówi wszystko. Niezadowolony jest po tym strzale. Piłka opuszcza boisko i rozpocznie za moment bramkarz. Andradina. No i wślizg. Ależ piękne podanie. I za chwilę rozpoczniemy od bramki. Już blisko pola karnego. To może być bramka. Dobra okazja. Niesamowite, pudłuje.
Ależ miał znakomite podanie.
Piłka poza boiskiem i wznowienie od bramki. Już wydawało się, że się przewróci, stracił równowagę, ale utrzymał się na nogach.
Andradina przyjął i odgrywa z powrotem. Andradina! Ryzykownie, ale udanie. Brawo, obrońca przejmuje piłkę. Bardzo dobre podanie. Podaje z powrotem. Zdążył w ostatniej chwili. Tracą piłkę. Wciąż mamy remis i ostatnie minuty będą niesłychanie emocjonujące. Radowicz. Czy będzie bramka? No mieli szansę, ale stracili piłkę i teraz przy niej przeciwnicy. Sędzia odgwizduje zagranie ręką. Oba zespoły dokonują zmian. Czy to wykorzysta? Strzela! Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Och, ładnie to zrobił. Świetnie zagrał. Znakomicie przechwytują, zażegnali niebezpieczeństwo. Rzeczywiście dobre podanie. Arbiter kończy mecz. Przed meczem skazywano ich na porażkę. Przegrali, ale po pięknej walce.
Masz rację, można powiedzieć, że ulegli, ale skóry tanio nie sprzedali.
Włodku, dziękuję za wspólną relację. Czas pożegnać się z Państwem. Do usłyszenia.